Witajcie na moim kanale. Opowiem tutaj szerzej o moim projekcie pod tytułem Let Me Be Pro, czyli przemiany z piłkarza amatora do zawodowca w późnym wieku w jeden rok. Na stronie głównej mojego kanału znajduje się tytułowy film, w którym skrótowy, bardziej promocyjny sposób przedstawiam ideę tego projektu. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, gorąco zachęcam do obejrzenia go najpierw. Skąd pomysł na taką przemianę i czy naprawdę liczę na to, że w późnym wieku w jeden rok zostanę zawodowym piłkarzem? Chcę Wam pokazać, ile dosłownie można wycisnąć z organizmu w moim wieku w jeden rok w piłce nożnej. Ponieważ mam odpowiednie warunki fizyczne do przeprowadzenia takiej przemiany, postanowiłem to wykorzystać. Uwielbiam rozwijać się w piłce nożnej. Chciałbym, aby ten projekt zakończył się przynajmniej jednym meczem rozegranym w barwach klubowych, takim kontrolnym, pokazowym, a co dalej to się okaże. Od razu uspokajam, nie odszedłem od zmysłów i nie liczę na to, że jak poćwiczę jeden rok, nagle stanę się drugim Lewandowskim czy drugim Messim. Gdy jakiś czas temu wymyśliłem ten projekt, liczyłem na to, że znajdzie się trener, sponsor, który obejmie całościową opiekę nad nim. Pomoże w zaplanowaniu treningów, diety, całego planu, tak abym ja mógł skupić się na przygotowaniu fizycznym. Tak się jednak nie stało, dlatego zaczynam ten projekt oddolnie, a wsparcie z zewnątrz może pojawi się z czasem. Jeżeli nie, na pewno na tym nie stracę i będzie to bardzo ciekawy eksperyment zarówno dla mnie, jak i dla Was, widzów. Uwielbiam nieustannie poprawiać swoje umiejętności. Wielkości czy parametry, które chcę poprawić, to szybkość, precyzja, siła, wytrzymałość, dynamika, lewa noga i coś, co ja nazywam magic skills, czyli specjalne sztuczki na boisku. Będzie to wymagać różnorodnych treningów fizycznych, siłowych, mobility, dynamicznych czy stricte piłkarskich. Jak możecie zauważyć na moim filmie promocyjnym, jest na czym budować. To znaczy jestem szczupły, ale też nie zmagam się z żadnymi chorobami, wyniki krwi mam wzorcowe, no i mam nadzieję, że z moją głową jest wszystko w porządku. Oczywiście, można mieć świetne parametry fizyczne, a na boisku wciąż nie umieć się zachować. Dlatego będę też pracować nad strategią na boisku, ale mam też ku temu dobrą bazę. Mam szerokie pole widzenia, dobre wyczucie teatru gry, intencji graczy czy dobre czucie piłki. To wszystko nie będzie pełne, jeżeli nie wdrożę do tego odpowiedniej diety. Początkowo też będę chciał przybrać na masie. Dieta musi chronić moje mięśnie, ścięgna, stawy przed uszkodzeniami podczas tego intensywnego wysiłku, a będzie on intensywny na pewno. Psychologia w sporcie, psychologia na boisku są to bardzo ważne elementy przygotowań. Dołączę je w bardziej profesjonalnym wydaniu w późniejszej fazie przygotowań. Natomiast teraz będę korzystał, przyglądając się sobie, z ogólnodostępnych materiałów. No to teraz czas na konkrety, jak to będzie wyglądać w najbliższym czasie.
W moich filmach na pewno nie będę chciał szpanować wiedzą, którą tak naprawdę dopiero zdobywam i wdrażam. Będę dzielił się tutaj postępami, obserwacjami, trudnościami, jakie napotykam. Zamierzam dzielić się i dokumentować moje treningi, jak i wielkości i parametry, o których wspomniałem wcześniej. Będę też pokazywał, jak zmienia się mój organizm. Już niebawem przedstawię, w jakim punkcie przygotowań jestem teraz, aby można było wrócić do tego za rok i porównać efekty. Jeszcze raz gorąco zachęcam do śledzenia moich przygotowań we wszystkich mediach społecznościowych. Liczę też na wszelkie uwagi od Was. Jeśli ktoś z Was w jakikolwiek sposób chciałby wspomóc mój projekt, to tym bardziej zapraszam do kontaktu.